Są także trzy Super Conquerory i siedem. Freaki mają Streeta, Bata, trzy I S siedem, dwie sto trzynaście. Bardzo nietypowe Centuriony w takiej ilości. Jeden ok, ale dwa to dużo. Ich dużym plusem jest liczba życia dwa tysiące dwieście. No i oczywiście D P M, celność. Ja, kiedy typowałem, jakie czołgi będą wykorzystywane, zaznaczyłem, że Centuriony mogą wystąpić i, i faktycznie. Zuza nie gra, ponieważ gra David. Wczoraj grała Zuza, dzisiaj gra David jak na razie. Strzały na razie padają na linię dziewięć zero. Na razie oba zespoły bez strat własnych. Polacy w tej oczywiście wygodniejszej sytuacji, bo się bronią. Modik siedemnaście, dziękuję za dziesięć miesięcy.
Hej.
Witaj. Dzięki, dzięki, ziomuś. No i naprawdę jestem zdziwiony, bo nic się tutaj specjalnie nie dzieje. Gracze z Ukrainy powolutku przemieszczają się w kierunku baz numer dwa, tylko Baczat skupiony jest na linii jeden, dwa, trzy, cztery. S T R V pociskami łamie drzewa. Widać blindy. Widać strzały pana Sfury, który dostrzegł połamane obiekty. I jadą isy! Zdecydowanie. To jest świetna wiadomość dla naszych, bo mamy tutaj wszystkie czołgi. To będzie świetna pułapka. Zobaczcie tutaj, jak świetnie jesteśmy ustawieni. Jest dobrze. Jest dobrze. Teraz gracze z Ukrainy wpadają w pułapkę założoną przez polskich graczy i to może być perfekcyjny moment. Wyjeżdża Rexar. Swoim isem skupia na sobie uwagę. Centuriony robią D P M-em robotę. Jest tutaj David, jest, moi drodzy, Jacob. Naprawdę wygląda to świetnie. Niestety teraz David został staranowany. Co tam się stało z Davidkiem? Złapali go i zmasakrowali masą, ale wciąż mamy przewagę. Ależ Centuriony są łatwe do staranowania.
Wciąż jednak nie można powiedzieć, że wygląda to źle dla naszych, bo jest dobrze. Bachatilion teraz próbuje fokusować czołgi, ale przyjechał Rysiek, który robi robotę swoim baczatem. H P-kowo opór cały czas wygląda lepiej. S T R V na pierwszej linii. Non-stop strzela. Rysiek porobił baczata. Bardzo dobra wiadomość. S T R V jednak robi sieczkę. Teraz podpalony!
Twarz puszczająca oko.
Kopiacz! Świetna wiadomość dla naszych! Ależ tutaj dobre nowiny. Dostało się sto trzynaście z podpaleniem. Rambo jednak robi robotę tym streetem. Robi, robi. Raczej zdejmie nam pana z fury, widzowie. Raczej tak. Jest sam Rysiek! Teraz musi uciekać, Rysio! Uciekaj! Rysio! Rysiek kontra S T R V. Kto wygra? Kto wygra, widzowie? Oj, źle to wygląda dla Ryśka. Nie! Nie! Niestety, widzowie! Teraz nie trafił sto trzynastką! Nie trafił Rysiek! Niestety pada! Niestety Rysiek nic nie zrobił w tej sytuacji. Nie był w stanie w żaden sposób objechać tego S T R V-a. Przegrywamy, nie wiem jak. Nie wiem, jak do tego doszło. Nie mam pojęcia. Dwa. Opór w składzie Bachatilion, W Z sto jedenaście pięć A, dwa Super Conquerory, trzydzieści siedem. Pamiętajcie, atakujemy. W zespole Freaks ukraińskim C S, Bachat V Z, trzy konie i I S siedem. Polacy pod presją. Skupiamy się na bazie numer jeden. Wysyłamy tutaj pięć czołgów. Jest Rysiek w bacie, ale również trzy I S i W Z. Rysiek, zobaczcie, jaki ma zestaw. Cichy układ wydechowy, wzmocnienie i stabilizator.
Dlaczego W Z? Ma lepszy D P M i więcej penetracji. W związku z tym, kiedy dojdzie do starcia z czymś wytrzymałym, no po prostu łatwiej się gra W Z-tą. Niestety ponosimy delikatne straty i siedem Jacob dostał tutaj jeden strzał. Teraz Tisek dostaje za osiemset. Jesteśmy bardzo zdecydowani, aby się przełamać tutaj. Chcemy zająć pozycję, ale to jest kosztowne. To nie jest, moi drodzy, łatwa sprawa. Gracze z Ukrainy odpowiadają. Jacob bardzo mocno bity. Nie podobają mi się pozycje naszych. Oj nie. Skitlesik, zobaczcie, mocno też obijany, ma już tysiąc trzysta siedemdziesiąt pięć H P. Skitlesik dobrze obijany przez naszych, to jest dobra wiadomość. Naprawdę możemy się teraz cieszyć. Ten I siedem Diavol też mocno obijany. Rysiek zaraz tutaj zrobi robotę. Może coś z tego będzie, jest jeszcze nadzieja. Tracimy co prawda Jacoba, ale bardzo dobra wiadomość, zdjęliśmy I S siedem Diavola. Zacięta walka C S robi D P M-em różnicę. Musimy go zdjąć właśnie. Tego brakowało. Świetny tutaj Rysiek. Robi damage. H P-kowo mamy przewagę. V Z skończył na miejsca niestety. Rysiek na przeładowaniu będzie musiał uciekać niedługo. Właśnie ucieka. H P-kowo wygląda to bardzo dobrze dla opór. Rysiek niedługo przeładuje i będzie w stanie tutaj pomóc sojusznikom. No moi drodzy, to będzie nasza runda. Nie widzę innej opcji. Tu by się musiała stać jakaś tragedia. Chyba się uda. Pan z fury się pali, co prawda, ale ugasił się. A Rambo w bacie jest za daleko, żeby cokolwiek zmienić. Ostatni baczat. Ostatni baczat. W ogóle on zasnął, co nie? On ewidentnie się pogubił. Bardzo dobra runda w wykonaniu opór. Pewny wyjazd, zdecydowanie.
Rysiek ostrzeliwuje tutaj bata z krzaczków, ma przewagę, jest na hita Rambo. Rysiek powinien spokojnie to ugrać. Może nawet zebrać dwa strzały, nic się nie wydarzy. Wyjeżdża zdecydowanie. I Rysiek, uwaga! No, taranem nie wyszło, ale strzał uspokaja sytuację. Polacy wracają do gry. Do gry mamy jeden do jednego. cztery C S-y, V Z i dwa I S siedem. Dość standardowo. Ale mniej standardowo już wygląda sytuacja zespołu Freaks, którzy mają cztery C S-y i dwie B Z-y. Ostatnio, pamiętacie B Z na Himmelsdorfie? Czmyknęła i kurde nie pykło jej, straciła całe życie. Do tego jeszcze mają A M X-a pięćdziesiąt B. Żadnego T D K. No, T D Ki raczej na urwisku to nie jest y, popularna sprawa. Jakiego T D K by tu wziąć? S T R V za wolny. I nieuniwersalny. Te B Z-y najbardziej mnie interesują. Rambo kontra Kecaj. Jak na razie Kecaj prowadzi. Czy zbierze coś? Wszystko omija, skubaniec. Dobrze to zrobił. Polacy lepiej zaczynają. Na pewno mamy plus po początku. Bardzo odważnie Tisek Jacob. Jeśli nasi wiedzieliby o tym, że dwa czołgi jadą na plecy, to... Oj, pewnie by już inaczej to wyglądało. Hmm. Brakuje teraz pomocy dla Kecaja. Zobaczcie na latarni. B Z będzie walczył. A jadą C S-y. One mogą zrobić niezłą sieczkę w A M X-a pięćdziesiąt B. Dostał jeden, dostał drugi, super. Dobry początek. C S-ik mocno zablokowany. Kopiat nie ma dobrej pozycji, zabiją go, mi się wydaje. Będzie robił ile może, ale kiepska pozycja w jego wykonaniu. B Z mierzy. B Z mierzy i trafił. O, ale ogólnie B Z nie są jakieś tutaj super mocne, mają słaby D P M. Tracimy pana z fury, ale gracze Freak stracili już dwa czołgi. Wygląda to bardzo dobrze dla naszych. Dreiser obijany mocno przez Rexara. Cały czas prowadzimy, widzowie. Zostały już tylko trzy czołgi u zespołu ukraińskiego.
Kecaj potrzebuje dwa strzały. Ale polosowało mu! czterysta, grubo ponad czterysta uszkodzeń. Niesamowite szczęście, żeby tyle polosowało. V Z jedzie na C S A. C S może go tutaj jeszcze mocno obić. O, ale tutaj C S szybko poszedł do piachu. Kolejne zwycięstwo dla Opór. Polacy wychodzą na prowadzenie. Zaczęło się źle, a teraz zaczyna wyglądać bardzo dobrze. Moi drodzy, składy Polacy mają jednego magazynka T V P K, trzy szybkie C S-iki, do tego I S siedem, dwie B Z gra Zuza! Jest Zuza! <laughs> Proszę bardzo. Zuza wraca do akcji. Nie było jej, a teraz przychodzi z posiłkami. Co jest w zespole Freaks? Centurion A X, trzy C S-y, dwie B Z i A M X pięćdziesiąt B. Tak to, proszę Państwa, wygląda. Jak na razie widzimy, że jest plan, aby zająć mida. Oba zespoły kierują tam praktycznie wszystkie czołgi, tylko w zespole Freaks C S jedzie od linii dwa dołem i T V P już na niego czeka. Jak na razie dobry początek. Tisek dał już dwa strzały. Udało się Jacobowi przymierzyć w C S-a, ale czy wjedzie tym C S-em? Chyba tak, zobaczcie, wjechał tym C S-em na latarnię, choć nie za darmo, przyjął kolejny strzał. Ogólnie Polacy robią dużo uszkodzeń. Teraz bardzo, bardzo słabe wymiany w zespole ukraińskim ponoszą ciężkie straty, Polacy robią robotę. Coś mi się wydaje, że będziemy atakować. Tak jest. Wygląda na to, że będzie wyjazd. Robimy atak, który jest bardzo dobry. cztery C B zaraz padnie, skończymy ważnego magazynka. Super. Niestety straciliśmy za to Jacoba. Walka trwa na środku, Kecaj tam z uszkodzonym działem nie ma łatwo. Teraz jest podpalony! Niestety podpalili polskiego gracza. Zuza mocno bijana. Tutaj zobaczcie, Tisek, czy go trafi? Czy trafi? Nie! Nie! Traf! Traf! Kurde, zabrakło szczęścia. Niewiele brakowało. B Z chce skończyć Rambo. Chyba mu się uda. Tak jest! Pięknie tutaj David wykończył. Ale kolejne podpalenie, Zuza przebita i do tego jeszcze kurka wodna z podpaleniem! Drugie podpalenie! Drugie podpalenie! Co to ma być? Najpierw Kecaj! Teraz Zuza spalona, ale jest plus! My również.
Mamy troszkę szczęścia. Tak jednak chyba to przegramy. Tutaj pojedynek B Z na B Z. Kto będzie górą? Nie polosowało obu graczom. Ale C S nas wykończył. Dwa podpalenia. Kecaj i Zuza. Jak mamy z tym rywalizować? To jest po prostu dno. Jedni mają dwa podpalenia, drudzy zero. Kolejna mapka i teraz co zobaczymy? W opór dwa C S sześćdziesiąt trzy, do tego dwa magazynki V Z pięć pięć, Super Conqueror dwa I S y. Na tej mapie I S y są bardzo opłacalne, bo tu jest dużo pozycji do gry na opuszczanie działa na wieżę. Wiele takich góreczek, które sprawiają, że I S jest praktycznie nie do ruszenia. Nawet jeśli masz te trzysta czterdzieści penetracji, to raczej ci nie wejdzie. Także na tej mapie bardzo normalna sprawa. No ale co druga strona ma do zaoferowania? Dużo sto trzynaście. Ukraińcy biorą te chińskie czołgi, do tego jeszcze mają radzieckiego I S A cztery, Superkonia i T sto L T. Początek zwiastuje sukces nasz. Dlaczego? Zobaczcie Państwo, że my już teraz robimy damage w lighta i wjeżdżamy w kapa, więc mamy cenne informacje, cenne wskazówki, co się dzieje. Także to zdecydowanie na razie przyniosło nam wiele dobrego. Mamy presję kapa, mamy dobre pozycje. Zapowiada się to bardzo dobrze. Diavol teraz obrywa. Bardzo, bardzo dużo uszkodzeń po obu stronach, ale zastanawiam się właśnie, czy nasi będą w stanie kapować. Dokładnie, nie, nie da rady. Musimy zjechać z kapa. Isy jadą w kierunku Diavola, wiedząc, że trzeba się go tutaj pozbyć. Przebijają go bardzo dobrze, jak na I S siedem wysoka skuteczność. Nie spodziewałbym się, że tak dobrze to pójdzie. I zobaczcie, pierwszy czołg już teraz zniszczony, więc mamy sporą przewagę. Nasza przewaga, trzeba powiedzieć sobie, że rośnie. Polacy coraz lepiej tutaj wyglądają. Teraz Super Conqueror obity do siedemdziesięciu H P, sto trzynaście na trzydzieści H P. To wygląda na przejazd. To jest taka runda, która musi trafić na nasze konto, widzowie. Niestety Kecaj znowu podpalony. Kolejna runda. Kolejne podpalenie. Nie wydaje mi się jednak, aby to miało większy wpływ, ponieważ bitwa nie jest wyrównana i mamy ogromną przewagę.
dziewięć tysięcy dwieście H P dla oporu, Friki, trzy tysiące siedemset, to jest, moi drodzy, bardzo dużo. Teraz Rambo podpalony! Udało się sytuację wyrównać. Każdy zespół miał w tej bitwie jakiś spalony czołg. Powiem wam, że ta liczba podpaleń przeraża, prawda? To jest kosmos. Ile tutaj jest podpaleń? Szaleństwo. Co bitwę palą się przynajmniej dwa czołgi. W randomie się tyle nie pali, co tutaj. Chore. Ten light nic nie zrobi, nie ma szans. Jest sam na siedmiu, widzowie. Sam na siedmiu. siedem do zera. To będzie wynik po tej rundzie. Pogrom, po prostu pogrom. Totalna dominacja zespołu Opór i wychodzą na prowadzenie, widzowie. Pięknie. Jesteśmy bliżej finału. Jedna runda nas tylko dzieli od tego etapu. Opór. W ich składzie dwa C S-y, dwie W Z-y, dwie V Z-y, I S siedem w zespole Freaks, T sto L T, Super Conqueror, Mouse, trzy I S siedem i sto trzynaście. Jest Mausik. Wczoraj też na tego Mausa grali. Ach te Mausy, ach te Mausy, widzowie. Ciągle te tylko Mausy i Mausy. Nie no, spoko, żartuję tam. O! Co jest? Maus oczywiście środkiem. Toruje drogę, będzie skupiał na sobie uwagę. Zespół Opór wysyła wszystkie siły na lewo. Nikogo nie mają na bazie numer dwa. Hmm? Czy to im wyjdzie na dobre? Bardzo zdecydowanie nasiadą. Bardzo zdecydowanie! O cholipka! Kraj PayPal będzie miał zaraz tutaj lekkie zdziwienie. Nasi mają przewagę liczebną, to jest ważne. To jest wylew. To jest wylew, widzowie. Tisek ma uszkodzone zbiorniki, musi uważać, żeby się nie spalić. Robią wylew. Nasi, moi drodzy, strasznie tutaj odważnie. Trochę wpadamy w pułapkę. Trochę tak się dzieje.
Na szczęście mamy całkiem dobry fokus, ale H P-kowo dobrze to to nie wygląda. Maus wjeżdża w centrum walki. Super Conquero świetnie ustawiony. Kecaj sto H P jest na ogryzku, zaraz stracimy drugi czołg. Maus jest idealnie ustawiony, Rysiek na ogryzku, zaraz polegnie. Rysiek pada! Co to jest? Co to, widzowie, było? Ojej! Nie, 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 to nie wygląda dobrze. Za duży atak, za bardzo pojechali. I moi drodzy, nie widzę tego. Strata jest ogromna. Teraz David uszkodzone zbiorniki, musi je naprawić, może się zaraz spalić, ale i tak pewnie nie przeładuje. Jest na ogryzku, jeden strzał. Zdejmą go. David, Tisek, wszyscy mają zbiorniki uszkodzone. To jest tak ryzykowne. W każdej chwili możecie dostać podpalenie. Rexar ucieka. Mm, nie ma opcji, widzowie. Będzie dogrywka. Będzie po prostu dogrywka, która wyłoni wygranego. Gonią, gonią gracze opór, zawodnicy Freak. T S T L T obija tego Isa w tył. Czy będzie próba taranowania? Nie, nie ma próby taranowania. I ostatni Is siedem. Raz i dwa, koniec. trzy do trzech. Mamy dogrywkę. Panie Florek, jaka jest tygodniowa liczba bitew w klanie bez rangi V I P? Yy, przynajmniej dziesięć bitew, ale to zależy od ciebie. Ty deklarujesz zawsze, kiedy wysyłasz donata, podajesz swój nick i liczbę bitew, jaką chcesz rozgrywać tygodniowo. Na przykład dziesięć bitew tygodniowo. I tyle będziesz musiał grać. Ty o tym decydujesz. Zespoły. Opór. V Z T pięćdziesiąt siedem Heavy. pięć Super Conquerorów. Freak ma Minotauro, Superkonia i trzydzieści siedem dwieście trzynaście. To jest mecz o wszystko. Jeśli teraz Polacy przegrają, koniec. Musimy to wygrać. To musi być win.
Widzimy, że drużyna Opór bardziej skupia się na bazie numer dwa. Baza jeden chroniona przez dwa super konkurory, friki. Wszystko wysyłają na południe, na bazę numer dwa. To jest ogólnie dobra wiadomość. Jest dobrze, moim zdaniem. Jeśli wjedziemy w magazynki, to te magazynki powinny się sprawdzić. Teraz weszła pecha w pana z fury, nie wiem jak. I tutaj zobaczcie, wjechali w pułapkę naszą! Wjechali w naszą pułapkę, jest dobrze, naprawdę. Udało się tego I S A siedem sfokusować. Super wiadomość dla Polaków. Tylko teraz niech uciekną tymi magazynkami. Bardzo dobry początek, fajna zasadzka. Ale blokuje się Tisek niestety. Jacob też zablokowany. Kurka wodna, panowie! Ładujcie te magazynki! Jadą po pana z fury. Rambo ma pojedynek z Rexarem. Tutaj zobaczcie, V Z powinien sobie poradzić ładnie. Rambo walczy z Rexarem cały czas, tam walka trwa. Rexar. Dobrze, Rexar blokuje pociski H P-kowo. Podobnie, podobnie, podobnie. Niestety tracimy Kecaja. Rambo czy Rexar? Wydaje mi się, że Rexar powinien wygrać. Choć nie jest to jeszcze pewne. H P-kowo cały czas podobnie, ale mamy mniej czołgów. Mamy mniej czołgów i gorsze pozycje. David musi się wycofać. Uciekaj! Spierniczaj, rozumiesz, do tyłu! Trzech na pięciu. Dobrze, dobrze, dobrze! Dobrze! Niestety źle, źle, źle! Czy polosuje Minotauro? Czy mu polosuje? Nie! Polosowało mu! Kurka wodna! Rysiek? trzydzieści siedem. Rysiek trzydzieści siedem. Rysiek nie przebija, Rysiek! Kurka! Mordo! Jest! Dobrze, Rysiek! Jest nadzieja! Super! Bardzo dobrze! Bardzo dobrze! Jeszcze jeden sto trzynaście! Ostatni! Jest szansa! Jest szansa! Dwóch na jednego! Dwóch na jednego! Dawać!
I teraz traf! Traf! Jest! Mamy to! Polska wygrywa półfinał i zagramy w finale. cztery do trzech. Wygrana. Jest siła. Ale wyglądało to źle w pewnym momencie. Było trzech na pięciu. Temu Minotauro polosowało. Nie wiem, jak to się stało, że udało nam się to odrobić, ale się udało. Top damage Rexar. cztery i pół tysiąca, pięć fragów. W zespole Opór, w zespole Freaks. Kraj PayPal cztery tysiące dziewięćset siedemnaście.